Witam, z tej strony Manaick i wracamy do księcia Persji, któremu coś dziwnego wystaje. Tak, i który lubi biegać po ścianach. Przed chwilą widzieliśmy Dahakę. I myślę, że jeszcze go nieraz zobaczymy. Mam nadzieję, że nie za szybko. Dlatego, że z tego co pamiętam, to był to dość denerwujący przeciwnik. Nie mówiąc o tym, że potężny jak cholera. Dobra, biegniemy. O, nie zdążyłem. Biegnij, biegnij, biegnij. Pięknie. Idziemy. To jest ostatni odcinek, który nagrywam korespondencyjnie. Od poniedziałku już te odcinki powinny być nagrywane na bieżąco, dlatego że w sobotę albo w niedzielę to już zależy od różnych czynników, na które nie do końca mam wpływ. Będę wracać. Myślę, że w tym momencie już mam w dużej mierze dość wyjazdu ze względów fizycznych. O, przeciwnicy, będziemy się nachrzaniać. Zabij. Łoszczy, ale dostaliśmy.
Is this the best you have to offer?
Jezu, ale dostajemy.
Throw down your swords or lose your arms. This is too easy.
Kurczę, ale zdążyła zwiać. No, niech to cholera ją. O, zniszczyliśmy swoją broń.
Fleeing while it's still an option, fool.
O, ty. Gdzie nas od tyłu? Patrzcie, jedna nas gryzie, druga nas wali. O, zrzuciliśmy ją.
You have no place on this island.
Jak się zrzuca?
There's so much pleasure in
O, zrzuciliśmy ją. Ale tutaj chyba jeszcze będzie walka, czy nie? Będzie. Dobrze pamiętałem.
Tell me when you're going to be ready to fight for real. Pain is exquisite.
Czy nie zginęła nam gdzieś jedna? Jezu, co my zrobiliśmy? Nie skacz.
You have no place on this island.
Tak, zabij ją. Iść off with her head.
There's so much pleasure in pain.
Tak. Zrób z niej Katarynkę. I złapią znowu. Złapią. Uuu, ależ poleciała jej główka. No i znowu nie spojrzałem, kiedy zacząłem nagrywać. Dobra, zakładam, że 4 minuty temu? Tak, myślę, że jest to bezpieczne założenie. Odcinek i tak będzie trwał powyżej 20 minut tym razem, dlatego że skończymy dopiero przy save'ie, także się nie martwcie, nie będziecie stratni. Mam taką nadzieję. Nie wiem, coś mam problem z tym kontrolowaniem czasu. No, ależ to było genialne w moim wykonaniu, że się nie zabiłem. A, dobra. No, skacz. Skacz, dobra. Tutaj szedł Dahaka. Chyba uciekł górą. Oj, no to żeśmy zużyli i to dwa nawet. Ale ze mnie lama. Zużyliśmy bez sensu dwa zbiorniki piasku. Zapisujemy. I idziemy dalej. Zobaczymy, co dalej gra przed nami trzyma. O, jakiś filmik, deszcz pada.
The Dahaka. It has found me here.
Dahaka znalazł się. Za nami jest? Uuu, gdzieś tam się chował, skubaniec. Ty no, wyszedł z miejsca, gdzie my byliśmy? Tak, i sepia, charakterystyczna sepia. Kiedy uciekamy przed Dahakiem, zawsze w kolorach sepii to robimy. Im dalej od niego jesteśmy, tym mniej tej sepii jest. Ale jak widzicie, Dahaka trochę oszukuje przy gonieniu. Nie zwraca uwagi na ściany, przeciwności i tak dalej. I jest cholernie zwinny. Jednak jest duży. I to możemy wykorzystać w miarę. Beczki. Zabijmy beczki! A miałem nadzieję, że chociaż trochę piasku w tych beczkach znajdziemy. No trudno. No, jak widzicie, ta HSK zgubiliśmy, bo kolory wróciły do standardu. A, ty chyba broniłeś. Przyznaj się, broniłeś tych beczek. Chyba ci to nie za bardzo wyszło. No bo z czego innego to mógł bronić, stając tyłem? Bronił, żeby ktoś tędy nie wszedł.
Dobra, gdzie my idziemy teraz? Ta. Powiem wam, że to mnie zaczęło ostatnio zastanawiać. Jak idziemy, to poza uszkodzeniami związanymi z upadkiem jakichś rzeczy, jakimiś pęknięciami, tak naprawdę te wszystkie płytki są w bardzo dobrym stanie, natomiast na ścianach są wydeptane miejsca. Ile ludzi musiało biegać po tych miejscach, żeby je wydeptać? Ja myślałem, że my, jako książę Persji, jesteśmy kimś wyjątkowym. To tak naprawdę cały tabun ludzi biega sobie po ścianach w wolnych chwilach. Masakra, po prostu masakra. I to myślę, że ten tabun nawet nie ginie tak często jak my. A, my tam się mamy dostać. Tam to chyba tędy pójdziemy. Dobra. Ależ jest upał. W tej Persji to jednak gorąco jak cholera. No, w krainie piasków czasu też. To znaczy może gorąco, gorąco jak gorąco duszno. Duszno to naprawdę męczy. Zawsze kiedy się tak... O! Dahaka? Dahaka sepia! Tak, to teraz, co widzicie teraz też jest charakterystyczna rzecz dla Dahaki, czyli te wszelkiego rodzaju pnącza. O! Ale jak widzicie, nie zawsze te pnącza dotkną.
What's this? Cannot cross the water.
Nie możesz przejść przez wodę, nie dogonisz mnie.
This is certain end.
Ha! Wyrolowałem cię. Dahaka, chodź, chodź, chodź. Maleńki, chodź. Jestem, nie ma. Jestem, nie ma. Jestem, nie ma. Dobra, zapiszmy. Tak, chcemy zapisać grę, zapisz grę. I znowu się przenosimy w czasie. Czyli znowu animacja, której niestety nie można przyspieszyć, a przyznam, że chciałbym ją przyspieszyć. Tak jak te przerwniki filmowe, kiedy po śmierci można je przyspieszyć. Bez sensu oglądać cały czas tę samą animację. Przynajmniej takie jest moje zdanie.
I have managed to lose the Dahaka.
Tak.
For now.
Cofnęliśmy się w przeszłość, zgubiliśmy Dahakę.
Best I stay alert. It will return.
I idziemy dalej.
Always does.
No, biegnij. Tak, zdążyliśmy. Idealnie. Tu, biegniemy, biegniemy. O, przystojniak. Hello.
What kind of beast is this?
No jakaś taka dość... Wow. Wow.
Taka dość nieprzewidywalna bestia. Tu się musimy dostać na górę, a na górę to się dostaniemy tędy. Trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki. Pięknie. A nie powiem wam, za co mieliście trzymać kciuki. To będzie tajemnica. Jak chcecie się dowiedzieć, za co mieliście trzymać kciuki, to napiszcie w komentarzach. Jak wrócę, to na pewno na to odpowiem. Wcześniej jakoś myślę, że nie odpowiem. Dajesz, dajesz, dajesz! Tak, otwieramy drzwi i idziemy. Gdzieś już byliśmy. Ogółem tak, tutaj się będziemy poruszać po miejscach, w których już byliśmy. Teraz wybaczcie, zrobię coś, co już wiem, że tu jest. Znaczy, poza tym, że wiem, że tu są przeciwnicy.
Destroy him. Any last words, human?
Ale ścięcie, co to za ścięcie w ogóle?
I fall, but more will rise to take my place.
No widzisz, ścięcie i ścięcie głowy, no. Dobra, idealnie. Tak, coś co już wiem, dlatego że tu teraz będziemy mieli przed sobą dwoje drzwi. Zwróćcie uwagę, jak będę biegać, po lewej stronie są drzwi, które prowadzą do pomieszczenia, z którego przed chwilą wyszliśmy, ale my teraz idziemy w trochę inne miejsce. Miejsce, które nam się na pewno przyda odwiedzić. Tak, tutaj po lewej są te drzwi, one się otwierają tym przyciskiem, a my idziemy tutaj. My idziemy tutaj. I znowu ścinka. Skąd te ścinki? Wow, ależmy dostali. Tak, myślę, że już po kolorze, który się pojawił. Oż, kurde. Ależ to było... Tak, już teraz widzicie, tutaj idziemy właśnie naszego ślimaczka powiększyć, żeby jego skorupka znowu zakręciła troszeczkę bardziej. Przez co staniemy się potężniejsi. Na co nadal ja czekam na odpowiedź, ale to dopiero jak wrócę. Mam nadzieję, od was się dowiem. Czy to znaczy tylko życie, czy też rzeczywiście troszkę mocniejsze te ciosy są. Chociaż ja myślę, że to tylko chodzi o życie. Tylko takie puste frazy, że mocniejszy się stajesz, bla, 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 tak. Stajesz się mocniejszy, możesz bardziej w kino dostać. No, mniej więcej coś w tym stylu. Pum, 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 pum. Tak, tymi drzwiami nie idziemy, bo nie chcemy wracać, my chcemy iść dalej.
Tak, w ogóle, żeby nie być gołosłownym, że chcemy iść, o, niepotrzebnie zużyłem, że chcemy iść dalej. Mapka, tutaj te schody, ten zameczek, ściana w zasadzie, którą widzicie, to jest ten zamek, po którym, te schody, po których wchodziliśmy, gdzie taki wielki, masywny zamek nam się pokazywał, gdzie powiedziałem, że mi się podobają takie ujęcia i do tego zamku właśnie mamy wejść i w tym zamku dalej się udać. W tym zamku, o, zapiszmy. W tym zamku dalej się udać, znaleźć, co nam przyniesie przyszłość. Ogółem trochę po tej mapie będziemy biegać, będziemy musieli zwracać uwagę. O, to są właśnie te schody, o których mówiłem. Schody, po których wchodzimy i piękna, masywna budowla. No tutaj czuć masę tej budowli, tego zamku, jak się biegnie. Czuć, że to jest coś ogromnego, przytłaczającego. Przynajmniej na mnie robi to takie wrażenie, mam nadzieję, że na was też. Wow! Swoją drogą, te pułapki, które te ostrza takie kręcące się, kojarzą mi się z Indianą Jonesem, a dokładnie mówiąc z jednym z filmów. To był chyba Indiana Jones i Święty Graal, przynajmniej tak mi się wydaje, jeżeli był, o Jezu, jeżeli był taki film. W każdym razie Indiana Jones, kiedy poszukiwał, gdzie teraz mamy iść? A, tam prosto całkowicie, dobra. Kiedy poszukiwał Świętego Graala, trafił do jaskini, wtedy jego ojciec był przetrzymywany i on przez Niemców, bodajże przez Niemców, był zastraszony, że musi wejść, zdobyć tego Świętego Graala, znaleźć. Tam były trzy bodajże pułapki, ja pamiętam dwie. Jedna to była, gdzie trzeba było, na podłodze byli różne litery, chyba hebrajskie, ale tutaj głowy sobie uciąć nie dam. Trzeba było imię Pana napisać stopami, czyli przeskakiwać po prostu po płytkach, które po kolei tworzą to... Oj, kurczę! Które po kolei tworzą to imię Pana. Jeżeli się na złej stanęło, to oczywiście ona się zapadała i można było spaść w przepaść. A drugą pułapką była właśnie pułapka, która mi się kojarzy, drugą czy nie drugą, która mi się kojarzy bardzo z tymi ostrzami. Mianowicie był taki motyw, ojej, był taki motyw, że była pułapka, w której Boskie słowo, czy coś w tym stylu zabijało ludzi. Wyglądało to w ten sposób, że było dużo pajęczyn, dużo szkieletów tam też leżało. I jak się szło, to nagle pojawił się wiatr i ścinało głowę. I tam pamiętam, o ile nie pamiętam jaka była podpowiedź do tej pierwszej pułapki, to do tej drugiej pułapki podpowiedź była pobożny, nie, jak to było? Pobożny człowiek koi się, kai się, chyba jakoś tak, coś w tym stylu. O, biegnie, biegnie. Pobożny człowiek korzy się. Chyba tak, jakoś tak to było. W każdym razie chodziło właśnie o to, że musiał klęknąć Indiana Jones i właśnie takie ostrze podobne przelatywało, tego nie było normalnie widać na wysokości głowy, żeby ściąć tą głowę. No i tutaj taka mała agresja, właśnie z tym mi się to kojarzyło. O, no a teraz wracamy do naszej karmazynowej pani.
This is a dangerous place. You should not have come back.
I don't have the luxury. I must see the Empress.
Impossible.
My mission. It is very urgent.
Posłuchajmy sobie, jak oni mówią.
I must see her.
You don't understand. When the last grain falls from this hourglass, the Empress will create the Sands of Time.
Ale masakrycznie widać, jak tekstury się poprawiły przez ten czas.
No business of yours could be more important than that.
Jakie to są rozmyte, niewyraźne.
I have come to stop the Empress from creating the sands.
Then yours is a fool's errand. The creation of the sands was foretold in the timeline. It cannot be stopped.
Tam.
I just saved your life.
Wszystko się da.
Twice. All I'm asking for is some information. Tell me where the sands will be created.
In there.
Czy tylko ja mam wrażenie, że jej cycki wyglądają jak
But the room has been sealed. You cannot enter.
There must be a way.
Ha!
przeżytek silikonu?
You'd have to undo the very fortifications of the castle.
Tak sterczą masakrycznie, to nie są naturalne cycki.
An impossible task.
When a man is faced with his own death, he finds the impossible less of a barrier.
Kto tworzył w ogóle tą postać, ten model? Masakra.
Tell me how.
Very well. The gate is controlled by an elaborate clockwork system located inside the mechanical tower.
O, filmik.
Even assuming you can reach the device and activate it, the machine still needs power.
Zdradzający nam, co będziemy robić w przyszłości. Czym się będziemy bawić.
As water passes through the moat, the machine will receive power. But first, you'll have to fill the moat from the supply in the garden tower.
Czyli musimy uruchomić wodę, żeby zasiliła maszynę, która otworzy bramę.
Activate both towers, and the door will open.
Chyba jakoś tak.
You'll need this.
O, mieczyk nowy. No już myślałem, że się dotkną rękami i będzie jakaś muzyczka, coś.
It's more than just a weapon. It also serves to activate a system of bridges which will grant you access to the other towers.
A, to wiem, gdzie jest.
It won't make a difference, though.
O, przestali mówić. Albo ja ogłuchem. A wy słyszycie? Czy słyszycie, że ogłuchem? Mam nadzieję, że nie słyszycie, że ogłuchem. Mam nadzieję, że nie ogłuchłem. I to słyszycie. Jakkolwiek to brzmi. Tak, zdobyliśmy nowy miecz węża. Ten specjalny miecz jest kluczem i pozwala ci wykonać potężniejszą kombinację. Tak. Kombinację związaną z czterech myszy.
Dobra, gdzie teraz mamy się udać? A, mamy z powrotem iść, dobra. Czyli dobrze mi się wydawało. Ile trwa ten odcinek? Przyznam, że nie do końca ogarnąłem, ile trwa ten odcinek, ale umówmy się tak. Następny save point będzie końcem tego odcinka. Myślę, że to będzie fair. Mam nadzieję, że tutaj was nie skrzywdzę. Dobra, wskakuj, wskakuj. Myślę, że to powinna być odpowiednia długość. Jeżeli nie przesadziłem, jeżeli tutaj się nie pomyliłem. Dlatego, że nie wiem, już to jest któryś odcinek z rzędu. Zwykle miałem problemy z nagrywaniem, kontrolą czasu, ale teraz jakoś w ogóle patrzyłem kilka razy rozpoczynając ten odcinek i ani razu nie potrafiłem zanotować, załapać dokładnie, kiedy on się zaczął. Masakra po prostu. Jakie to żałosne w moim wykonaniu. A tak, to miejsce pamiętam. Oż, kurczę. Tutaj można było przebiec nad tymi, ale no mi się nie udało przebiec nad tymi. O, właśnie, tu mamy. Tu mamy tą pochwę na miecz. I otwórzmy. Yeah! Idealnie. O, i mamy pokrętło. Zobaczmy, co to pokrętło zrobi. A, co zrobi? Przywoła przeciwników.
Avenge me, my brothers.
Dość... Nie wiem, co by nie mówić, silniejsze jest. Silniejsze jest to ostrze wężowe. Zresztą. O! Rearanżacja wnętrz. Dobra. Teraz zobaczmy, czy pamiętam, jak się tam dostać. Chyba powinienem pamiętać. Już nie tędy. My się mamy dostać tutaj, tam na górę. I to chyba można było przejść tędy. Tak. O Jezu. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Princuś. Na co ty liczysz? Idziemy. I do góry. Ej, hoppa. I znów do góry. O, skrzynka. Ale że jestem cholernie spostrzegawczy. Dobra, wiem, że widzieliście ją dużo wcześniej, no ale muszę sobie jakoś jego połechtać. No i dości. O, tak, połechtaliśmy sobie jego.
Uff. Dobrze, że to był udany skok, bo już nie mam żadnych piasków czasu. Aha. Tutaj będą piaski czasu. Pięknie. Dobra, znając życie. Tak, podnosi to drzwi i pewnie te drzwi się będą szybko zamykać. No to poczekamy, aż się załaduje ten półksiężyc tutaj w lewej części ekranu. Odpalamy piaski. I przechodzimy i jest idealnie. I znów piaski, dobrze. Tu się mamy dostać tam na górę, dobra. No to idziemy. Pięknie, idealnie. O, jeszcze piły. Skakuj, skakuj, pięknie. Aha, aha. Słyszę tam jakieś pułapki. O, nie tylko słyszę, ale i widzę. Pięknie, uff. Dobra, napijmy się, myślę, że to... Tak, to będzie na pewno koniec odcinka. Jeżeli wam się podobało, łapki w górę, jeżeli się nie podobało, łapki w dół, ale zawsze poprzyjcie to komentarzem, żebym wiedział, co poprawić, co zmienić. Chcecie być na bieżąco, chcecie zobaczyć więcej filmów w moim wykonaniu, mój kanał, subskrypcja to jest właśnie miejsce dla was. Na dzisiaj ode mnie tyle. See ya!